Hej, dzień dobry, witam serdecznie ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku kolejna porcja jesienno-zimowych stylizacji. Mam nadzieję, że Was zainspiruje. Mam do pokazania genialną markę, która ma świetne kaszmirowe swetry, wełniane spódnice, spodnie, też jedwabne koszule. Także mam nadzieję, że uda Wam się znaleźć coś dla siebie. Wszystkie rzeczy, o których będę opowiadać, będziecie miały podlinkowane w opisie. No a później zabiorę Was na taką krótką rundkę po sklepach, bo obiecałam też, mierzymy płaszczy, kurtek, więc zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy odcinek. W dzisiejszej stylizacji wykorzystam produkty marki Lilysilk, no i w tym ten piękny kaszmirowy sweter. On jest o takim dłuższym kroju, e, lekko rozszerzane rękawy i ta długość. E, On jest dosyć długi, ale to właśnie przepięknie możemy się bawić tymi długościami, fakturami, czyli coś, co ja zawsze powtarzam, żeby po prostu stylizacja wyglądała ciekawiej. I tutaj ja sobie właśnie połączyłam ten sweter z takimi shortami, rajstopy do tego, wysokie kozaki na mm, takim malutkim obcasie i stylizację mamy gotową. Ten sweter absolutnie nie gryzie, jest genialnie wykonany, w ogóle wszystkie te rzeczy są genialne. Tutaj mamy taki właśnie szary kolor, neutralny, który będzie Wam się idealnie właśnie łączył z innymi rzeczami, z innymi kolorowymi rzeczami. Na przykład przepięknie będzie wyglądał taki szary z kolorem burgundowym. I łącząc go sobie na przykład z taką małą torebką, możemy wykorzystać taki sweter do stylizacji na wieczór. I słuchajcie, druga stylizacja z tym swetrem to właśnie taka warstwowa z golfem pod spodem. Może być właśnie w takim kontrastującym kolorze. I do tego spodnie właśnie takie eleganckie, materiałowe. No i też zostawiłam sobie te kozaki na obcasie. I na górę założyłam jeszcze taki wełniany płaszcz, mała torebka i mamy świetną stylizację. I kolejny sweterek, słuchajcie, boski, po prostu przepiękny, taki piękny kolor błękitny, jaśniutki, tylko tym razem on jest ze szczotkowanego kaszmiru, czyli tutaj mamy widoczną tą fakturę, takie włosie i wygląda to przepięknie. Ja sobie go połączyłam tutaj z takimi jasnymi jeansami. Mamy taką casualową stylizację właśnie na co dzień, do pracy, na pewno na różne sposoby wykorzystacie. Jeszcze druga stylizacja właśnie z tym sweterkiem to taka spódnica midi. Ja tutaj też mam rozmiar L. Przepięknie się układa, po prostu jest tak wygodna, jest porządnie zrobiona, wiecie, taka nawet trochę ciężka. Ona jest właśnie w osiemdziesięciu pięciu procentach z tej wełny merino. W pasie jest tutaj gumka, więc dla niektórych z Was może to być też plus, dla mnie na pewno jest. Ja tutaj sobie dołożyłam do tego takie e, oficerki, no i mamy genialny casualowy look. Oczywiście buty sobie możemy też wymienić na coś innego, ale po prostu ten kolor e, właśnie szary z tym błękitnym też pięknie ze sobą e, współgra. Kolejna, słuchajcie, stylizacja z tą spódnicą midi. E, no zobaczcie, jak ona przepięknie się tutaj układa. Mam znowu tutaj te oliwkowe mm, kozaki na obcasie i do tego pod spodem mam Golf. I na to taka cieniutka bomberka, na to jeszcze sobie możemy nałożyć jakiś cieńszy płaszcz. No i mamy kolejną stylizację, mm, taką właśnie warstwową, gdzie te warstwy sobie możemy odejmować, a przepięknie to wygląda. I tutaj jeszcze pokażę Wam z bliska właśnie tę spódnicę, że tutaj jest na gumce i ma taki przepiękny po prostu kolor. I tutaj słuchajcie, kolejny sweterek marki Lilysilk, tutaj również jest kaszmir. No niesamowicie po prostu mięciutkie są te swetry, jak chmurka. On jest takim dekoltem tutaj polo, przepięknie się układają, właśnie bardzo chciałam mieć taki sweterek, bo przepięknie to wygląda. Zazwyczaj miałam takie, wiecie, pod szyję. Także teraz wybrałam właśnie coś takiego. Tutaj on jest taki dłuższy. E, mamy tutaj ściągacz, ale wiecie, że ja sobie lubię go tak podwijać. E, tutaj przy rękawkach też mamy mm, ściągacze. Przepięknie po prostu wygląda. I ja sobie go tutaj e, właśnie połączyłam ze spodniami, aladynkami. Do tego założyłam sobie takie krótkie e, botki też e, w szpic. Tu ja jeszcze pokażę Wam drugą stylizację ze spodniami sztruksowymi, ale po prostu ten sweterek jest cudowny. I już ostatni pomysł na stylizację to właśnie ten sweterek ze spodniami sztruksowymi. Wiecie, że sztruks wraca. Na spokojnie takie spodnie sztruksowe możecie zamienić na spódnicę, taką mini sztruksową, która też jest mocno w trendach. I właśnie to mieszanie faktur sprawia, że ta stylizacja wygląda po prostu świetnie. Ja tutaj sobie jeszcze dołożyłam takie, wiecie, loafersy, te, które mam z tymi kwadratowymi przodami. Też mam taką sztruksową torebkę, na to wełniany płaszcz i naprawdę tyle Wam wystarczy, czy jakiś kożuszek i macie genialną stylizację. Mam nadzieję, że zainspirujecie się którąś stylizacją i sobie ją odtworzycie, czy to na co dzień, czy do pracy, czy na jakieś spotkanie. A wszystkie te rzeczy, które tutaj um, właśnie dla Was przymierzyłam, no to będziecie miały w opisie.
I teraz przenosimy się do, mierzymy kurtki i płaszcze z dobrymi składami. Wpadłam do paru sieciówek i tutaj zaczęłam od kosa. Przepiękny płaszcz, siedemdziesiąt cztery procent wełny. Są jeszcze dwa inne kolory, no i tam jest taki fason mocno oversize'owy, mierzyłam S-kę. Tej kurtki mierzyłam akurat L-kę, tej krótszej, ale była delikatnie za duża, M-ka byłaby lepsza. Tutaj mamy trzydzieści procent wełny, podszewka bawełniana. No i teraz taka kurtka puchowa, wypełnienie jest właśnie puch i pierze. Przepiękny granatowy kolor, też z takim właśnie modowym efektem, bo jest dołączony szalik do tego. No a dla fanek długich kurtek to mamy przepiękną ciemnobrązową długą kurtkę. Tutaj również osiemdziesiąt procent to puch i dwadzieścia procent pierze. Tutaj mierzyłam rozmiar M.
Teraz jestem w Massimo Dutti, tutaj też takie przepiękne, wełniane, krótkie kurtki, podobne do tej w kosie. Ta jest za osiemset czterdzieści dziewięć złotych. Tak samo tutaj również przepiękne po prostu skóry. Tutaj mamy taki zamsz karmelowy, również przepiękny taki płaszcz, bardzo elegancki, klasyczny, dwurzędowy.
I tutaj również taki przepiękny płaszcz w kolorze ciepłego beżu. I tutaj w Massimo osiemdziesiąt jeden procent wełny, dziewiętnaście alpaki, taka kurtko marynarka. Pięknie wygląda. I widzicie, z leginsami wygląda świetnie taka długość kurtki. Tutaj mamy guziczki. Super wygląda. Ja tutaj mierzę rozmiar M. Mamy na jeden guzik. Tutaj nie ma podszewki. I pod spodem super wygląda całość z takim dłuższym swetrem. I też piękna kurtka, pięćdziesiąt siedem procent wełny. Przepiękny odcień y, takiego beżowego, y, wiecie, neutralnego koloru. I zobaczcie, jak fajnie beżowy z szarym się komponuje. Też taka dłuższa kurtka. Pięknie wygląda. I tutaj również taka dłuższa kurtka, to typu barn jacket z, ze sztruksowym kołnierzykiem. Ja tutaj mierzę M, powinnam mieć L-kę, ale nie było, była jeszcze S-ka. Tutaj bym się zapięła, ale wiecie, w barkach tak trochę. Natomiast znowu super całość. Wygląda taka dłuższa kurtka. Tutaj też piękna taka bomberka z wyższym kołnierzykiem, tylko tutaj mierzę M-kę. Nie było L-ki. Powinnam mieć L-kę, bo tutaj za ciasna. Ale wygląda super też. Bardzo ładna. Jeżeli wolicie taki styl, wiecie, nie takie klasyczne, proste rękawy, taki pudełkowy krój kurtki, no to to Wam na pewno przypadnie do gustu.
Teraz idę już do Reserved. W Massimo piękne kurtki. No w Kosie tak samo. I online też jest bardzo dużo fajnych rzeczy, więc myślę, że niedługo, dawno nie było takiego przeglądu online, że opowiadam, po prostu opisuję produkty, więc na pewno taki odcinek też zrobię. No, a zobaczymy, co tutaj jest w Reserved. Wejdę też na pewno do Mango, H i M. Ostatnio w H i M nie było za dużo tych kurtek takich fajnych i nawet spódnic nie było, jak robiłam ten ostatni odcinek. No, ale zaczynają się już pojawiać coraz więcej, coraz więcej tych kurtek, więc mam nadzieję, że uda się coś tutaj znaleźć. Tutaj słuchajcie, taka kurtka marynarka, czterdzieści pięć procent wełny, trzysta pięćdziesiąt dziewięć złotych, więc przymierzę i do tego mamy taki pasek, więc mm, fajnie to powinno wyglądać i solo, i z paskiem. Tutaj też jest w tej e, selekcji, tam w selekcji premium też jest zazwyczaj em, takie, wiecie, mm, rzeczy, które są robione ręcznie i tutaj mamy akurat e, płaszczyk mm, za pięćset złotych i on ma siedemdziesiąt procent wełny i tutaj jest bez e, podszewki, więc na pewno przymierzę.
I taki sam jest też w brązowym kolorze, więc fajnie, że e, macie wybór. I, i naprawdę bardzo ładny jest też ten kolor e, brązu i bardzo fajny fason. E, także nie wiem, kurczę, które przymierzyć. Myślę, że ten szary pod dzisiejszą stylizację to, to ciemny szary będzie ok. I jeszcze trzeci kolor znalazłam. <laughs> Taki jaśniutki beżowy, też bardzo ładny. No trzy kolory są super na żywo. Tutaj słuchajcie, ktoś zakosił ten pasek. <laughs> Nawet nie zauważyłam. Wzięłam Elkę. A nie, a tutaj nie ma żadnego zapięcia, więc musi być ten pasek. Ale swój też możemy oczywiście, jakiś cieniutki skórzany też będzie fajnie wyglądał. E, ogólnie super jest ta marynarka. Ja mierzę tutaj Elkę. Trochę, no jest okej, jak na cieńszy sweterek, bo ja tutaj mam ten grubszy. Mm, ale bardzo fajnie wygląda. Brąz, taka, wiecie, jodełka. A tutaj jest ten um, płaszcz, który jest dostępny w trzech kolorach. Pięknie też wygląda. Ja tutaj mierzę M-kę i na cieńszy sweterek jest ok. Na coś grubszego musiałabym mieć L-kę ze względu na moje ramiona. Ach, ale super wygląda. I ten szary kolor jest piękny, taki ciemny. Ale tak jak mówię, i ten beżowy, i ten e, brązowy też jest super. I tutaj słuchajcie, ten płaszcz. Tu jest siedemdziesiąt pięć procent wełny. Pięknie wygląda. Ja mam tutaj e, L-kę i jest tak na cienki golf. Jest w sam raz, ale lepiej bym się czuła w X L C. To na pewno. Natomiast kolor i fason, taki taliowany, jest boski. Świetnie w ogóle e, wykonanie. Także no tutaj sto procent polecajka. Tak wygląda z tyłu. I już jestem w Mango. Tutaj słuchajcie, takie futerko przepiękne w Mango są te futerka ostatnio. E, też wam wcześniej pokazywałam już taką bomberkę, a tutaj jest takie wykończone na prosto. E, też takie króciutkie. Super to wygląda też z takimi dłuższymi mm, rzeczami, w sensie z dłuższymi swetrami i tak dalej. To też będzie super wyglądało właśnie z tą spódnicą midi, e, którą miałam, nie? I tutaj również piękny płaszcz w kratę. On ma taki tutaj położony kołnierz duży. E, mierzy tutaj L-kę i jest idealny na taki grubszy sweterek, na warstwową stylizację jest super. E, też bardzo fajna długość. E, on tutaj ma ponad pięćdziesiąt procent wełny, chyba pięćdziesiąt trzy. Ma podszewkę. Bardzo fajnie też wygląda. I tutaj taki burgundowy płaszcz. Ja już go chyba kiedyś mierzyłam, ale też spójrzcie, jak taka śliwka też z szarym fajnie wygląda. I ten płaszcz też jest czarny, tutaj widzę. Tam jest czarny, czekoladowy brąz i taki e, szaro-beżowy, taki taupe kolor. Ja mierzę rozmiar M i na grubszy sweterek jest tutaj ok. pięćdziesiąt jeden procent wełny, taka krótsza kurteczka na jeden guzik. Bardzo fajnie wygląda, oversize'owy krój. Ja mam tu M-kę.
Tutaj piękna granatowa kurtka z, no to jest w moim stylu, sto procent stylu cargo, z guziczkami. Jest jeszcze tam chyba beżowa, albo to inny krój, ale bardzo podobna tam wisi. E, świetna kurtka. I tutaj mamy też ponad pięćdziesiąt procent wełny. I tutaj takie wielkie futerko. Przecudowne ono jest. Jest tak pięknie zrobione. Zapinane tutaj na haftki. Gdzieś tu są kryte. Pięknie wygląda. Ja tutaj mierzę rozmiar mm, M. I te kolory. Wiecie, takie szaro-brązowy. Super jest. I wyszłam do Zary. Słuchajcie, przepiękne spodnie tutaj. E, no ale spodnie to będę mierzyła w innym odcinku. Natomiast no, przepiękne rzeczy się pojawiają w nowych kolekcjach. Między innymi taka też kurtka w kratę, co zaraz ją tutaj przymierzę. Tutaj taki przepiękny płaszcz, bardzo modowy, z taką poszerzoną linią tutaj ramion. I mamy pięćdziesiąt procent wełny tutaj, podszewka acetat, więc na pewno też przymierzę. I tak samo tutaj taki klasyczny, dwurzędowy z paskiem, też pięćdziesiąt procent wełny. Ładnie wygląda taki melanżowy, szary. I tutaj ten płaszcz zielony, oliwkowy, mierza M-kę. Pięknie leży. Przepięknie wygląda i ten kolor, i fason. Wszystko się tutaj zgadza. Rękamy, rękawy takie, wiecie, baloniaste, bufiaste. Super to jest. Mam nadzieję, że tutaj też będzie dobrze widać. Widać dobrze. Tę kurtkę w kratę. Przepiękna też jest. I ten wysoki kołnierz. Bardzo fajnie to wygląda. E, tutaj ona jest bawełniana, sześćdziesiąt procent bawełny. E, podszewka, czekajcie, tam było co? E, acetat, tak. trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Ja mierzę tutaj L-kę. I na taki grubszy, wełniany, kaszmirowy sweter jest super. Tutaj jest takie futerko dłuższe. Ono jest takie oliwkowe. E, Tam jest też pasek, ale ciężko mi tutaj to rozplątać. Hmm, tutaj jeszcze jest zapięcie na haftki. E, Też taki wyższy kołnierzyk. Bardzo fajnie wygląda. No jest dłuższa niż ta, która jest w Reserved. Krótsza kurtka bez podszewki. pięćdziesiąt jeden chyba procent wełny z takim tutaj futerkiem. Już ją chyba pokazywałam, tak jak na wieszaku wisiała. No, ale super jest. Ja mam tutaj e, M-kę. I tutaj też taki płaszcz. On jest tej, e, tutaj wiecie, gdzie jest ta kolekcja Zara Woman. I mierzę M-kę, lepszy by była mm, L-ka. Natomiast wygląda pięknie. Tak samo jak ten płaszcz w kratę. Jest bardzo dużo tutaj nowości, ale odcinek ze stylizacjami może zrobię następny. To jest też boskie. Mm, tutaj też jeszcze taki top.
Wiecie, koronkowe. Super to wszystko wygląda.
I to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że udało Wam się coś dla siebie wybrać. E, wszystkie te sweterki i ten szary, który mam na sobie, macie podlinkowane w opisie. No i te wszystkie płaszcze, które mm, dzisiaj przymierzyłam. Dajcie znać w komentarzu, co Wam się najbardziej spodobało. E, bardzo dziękuję za Wasze zaangażowanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!